Hej! To się w ogóle nagrywa? Moi rodzice pewnie teraz słuchają, tylko sobie myślą, kogo my wychowaliśmy? Czy wy pamiętacie to światło i co to się oznaczało i jaki feeling był właśnie w takim świetle? Jeśli wiecie, no to wiecie, czego się spodziewać po tym filmiku. Taki filmik w sumie obiecałam wam już dawno temu, czyli powtórkę z początku tego roku, kiedy już zapowiadało się, opowiedziałam wam, jak lepiej rozpocząć ten rok i zaczęłam wymieniać rzeczy, straszne rzeczy, które się stały na początku tego naszego roku i co się okazało, <laughs> że jest coraz gorzej. Rok 2020 jest po prostu rokiem, gdzie wszystko może się zdarzyć, także wydaje mi się, że to jest dopiero początek tego, co się stało w ciągu tych najbliższych miesięcy, także co lepiej nie zrobić, tylko napić się z wami butelki wina i odpowiedzieć na kilka prywatnych pytań, które wy zadawaliście na Instagramie, bo czemu w sumie nie? Więc mamy sobotę wieczorem, jest godzina 20, tak naprawdę już zaczęłam troszeczkę pić, bo napiłam się Aperol Spritz z Mona Lisą i wróciłam do domu i stwierdziłam, że tak pora nagrać ten filmik, zanim całkowicie będę piana. Także <laughs> bierzemy tutaj telefon w jednej ręce, wino i mój malutki kieliszek rozmiaru mojej głowy w drugiej ręce i będziemy odpowiadać na pytania. Będziemy się powoli rozkręcać z tymi pytaniami i będziemy po prostu otwierać. Będę się coraz bardziej otwierała, więc może na początku, zanim ja się otworzę, otwórzmy na początku tą butelkę wina. Tym razem mam niegazowane i będziemy lać! Tutaj normalnie w restauracji by się zatrzymali, w sumie nawet nie to, ale my jedziemy dalej, bo nie jesteśmy pussies. Cheers. Cenimy. Sierota. Co by zrobić jeszcze? Okej. Tak, wiem, że to będzie seria na moim kanale, gdzie po prostu będę odpowiadała na jakieś fajne dziewczęce pytania, prywatne <laughs> pytania. Wydaje mi się, że znaczy prywatne, moim zdaniem warto się otwierać na takie tematy i nie być całkowicie zamkniętym, ponieważ wydaje mi się, że przynajmniej z tego co wiem, czytaliście to, że lubicie właśnie tego typu Q&A, że lubicie, że się otwieram, że odpowiadam na takie pytania, że czujecie się tak jakbyście rozmawiali z przyjaciółką i właśnie o to mi wchodzi, to nie to, żeby to było wulgarne, żeby to było nie wiadomo jakie, chodzi po prostu o to, żeby po prostu z wami normalnie porozmawiać na normalne tematy, na życiowe tematy, które nie powinny w ogóle być tematem tabu, moim zdaniem. Także po prostu bierzcie sobie kieliszek wina, czy co tam lubicie sobie popijać i zaczynajmy ten Q&A. Ale na początku muszę trochę się napić.
Winko. A więc pierwsze pytanie. Czy uważasz, że powinno się normalnie rozmawiać o masturbacji? Więc ja wydaje mi się, że nigdy się tak jakby z tym nie chowałam, tam z dziewczynami też o tym rozmawiałyśmy tak naprawdę, chociaż znam dziewczyny, które twierdzą, że one tego nigdy nie robiły i nigdy nie będą robić, że takie rzeczy robią tylko naprawdę właśnie chłopcy. Wydaje mi się, że to zawsze było takie normalizowane, jeśli chodzi o facetów, że każdy facet to robi, że to jest normalne, ale jeśli kobieta to robi, to jest dziwna i obrzydliwa i zboczona i w ogóle. A prawda jest taka, przynajmniej mi się wydaje, że każda dziewczyna to robi, nie może nie tak często jak faceci, ale to robimy i to jest w zupełności normalne, przynajmniej moim zdaniem tak, że dlaczego w sumie, jak inaczej chcesz poznać swoje ciało i to, co lubisz i w ogóle jeśli tego nie robisz i dlaczego to powinno być w ogóle jakoś tak, wiecie, jakimś tematem tabu, że dziewczyny to robią, a tego po prostu nie rozumiem, to jest dla właśnie takie seksistowskie moim zdaniem, że zawsze było tak, że faceci mogą o tym gadać, że to jest normalne, a dziewczyny zawsze były dziwadłami, jeśli to robiły lub jeśli się przyznawały do tego, bo tak naprawdę pewnie każda dziewczyna to robi, ale po prostu nie chce się do tego przyznawać, no bo przez to, że wszyscy mówią, że coś dziwne, kiedy tak naprawdę to jest w zupełności normalne.
Nie wiem, dlaczego ja tak się to przeżywałam i dlaczego było w tym tyle pasji, ale w sumie powiedziałam prawdę, więc...
W jakim stanie upokojenia alkoholowego w skali od 0 do 10 jesteś? Czekaj chwilę, zaraz ci odpowiem. Myślę, że jak na razie tak z 3. Ja w sumie jestem dosyć tak, że mam dni, w sumie jestem coraz lepsza w tym, ale wcześniej dosyć często po prostu szybko się upijałam, więc musiałam naprawdę bardzo uważać. Kiedyś wypiłam butelkę wina i już miałam taką teraz mogę spokojnie wypić dwie butelki wina i być taka właśnie już właśnie okej, że jestem dosyć pijana, ale jeszcze trzymam się na nogach. Więc ćwiczę powoli <laughs> ten mój organizm i piję coraz więcej. Nie wiem, to nie jest zbyt dobre. Ale dzisiaj nie zjadam zbyt dużo, więc możliwe, że dzisiaj szybko pójdzie. Czy kiedykolwiek twój wygląd sprawiał, że miałaś ciężkie chwile, źle się czułaś? Wydaje mi się, że każdy kiedyś miał taki swój okres w życiu, kiedy naprawdę, lub nawet jeśli teraz przez niego przechodzicie, kiedy według was po prostu wyglądacie najgorzej, jak kiedykolwiek wyglądaliście. Ja miałam w sumie taki okres, chyba, nie wiem kiedy to dokładnie było, ale byłam tyle młoda, jak może 13, 14, 15 lat miałam. Już tak 15, 16 lat to już powoli szło to do góry, ale byłam dosyć bardzo niepewna siebie i nie byłam zadowolona w ogóle ze swojego wyglądu, ze względu na to, że po pierwsze musiałam zaakceptować to, że prawdopodobnie <laughs> jeśli kiedykolwiek będę miała takie mega kobiece ciało, to To po prostu będę musiała chyba mieć dzieci czy zajść w ciążę, żeby te cycki się pojawiły. Lub po prostu chodzi o to, że zawsze byłam mega szczupła, lub nawet o to, że nie byłam zadowolona ogólnie z mojej twarzy i tego, no po prostu nie byłam zadowolona ze swojego wyglądu. Ale oczywiście to wpływało też na mój tryb życia i na to, jak się czułam sama ze sobą i na to, jaka byłam właśnie wśród ludzi, bo kiedy jesteś niepewna siebie, to oczywiście to bije od ciebie tą niepewnością siebie i ludzie to zauważają. Więc tak, wydaje mi się, że każdy ma taki okres, ale powoli, z czasem. Nie tylko, że zmieniłam swój wygląd, że zaczęłam dbać bardziej o siebie, że znalazłam to, co mi pasuje, na przykład włosy, sam odkąd sobie pofarbowałam te włosy na ten mój bardziej naturalny kolor, to ja nie wiem tak naprawdę, co ja w ogóle robiłam w tym blondzie. Także po prostu przejść przez te fazy, moim zdaniem to jest po prostu ważne, żeby przejść przez te fazy, kiedy się wygląda źle, żeby po prostu docenić to, kiedy widać progres. Kiedykolwiek urwał ci się film i nie pamiętałaś, co się działo. Czy wam w ogóle opowiadałam kiedyś tą historię, ale to był mój pierwszy, to był w sumie od gimnazjum, nie, od liceum. Od liceum jest takie, co się nazywa Julebal, czyli idziecie tak jakby na imprezę taką świąteczną i tam naprawdę przychodzi cała szkoła licealna, czyli pierwsza, druga i trzecia klasa i po prostu świętujemy i pijemy tam i gra muzyka i w ogóle jest po prostu taka imprezka. I tam właśnie był mój pierwszy i ja w sumie miałam zamiar nie iść, to znaczy miałam iść, ale okazało się, że akurat przed tym zachorowałam i miałam gorączkę w sumie w ten dzień. Byłam w ogóle zachorowana i naprawdę byłam mega słaba. To były właśnie te czasy, kiedy często chorowałam, bo pracowałam też na takim stażu w przedszkolu i tam cały czas łapałam od tych bachorów jakieś kurwa nowe choroby co chwilę. <laughs> No ale mniejsza tym. I tak, byłam wtedy chora i w sumie była Mona Lisa i był Filip u mnie i piliśmy razem, zanim mieliśmy tam jechać. I ja już tak sobie stwierdziłam, że kurwa przecież ja nie pojadę tam, no bo ja przecież się źle czuję i no po prostu nie nadaje się po prostu, ale namówili mnie, więc mądre ja wzięłam sobie chyba z 3 paracety, do tego popiłam to wódką i pojechałam dalej i tam też dalej piłam i przysięgam wam, że ja po prostu byłam jak jakieś normalnie, <laughs> nie wiem, jak jakieś flaki po prostu, gdzie Filip musiał mnie po prostu ze sobą wszędzie brać. To nawet nie było takie, że ja byłam po prostu irytująca, czy coś, ja po prostu byłam jak nieżywa, mnie po prostu mogło byłoby popchnąć, ja bym spadła i bym tam leżała. Wiem, że tam żygałam i w ogóle nie byłam w formie, ale to w sumie nawet nie było sam to, że... bo nie wypiłam dużo, to o to chodzi, tylko to były te właśnie takie początki mojego alkoholu i plus do tego byłam chora, więc to po prostu razem się zmieszało i naprawdę pamiętam, że później tata po mnie przyjechał i ja po prostu zaczęłam praktycznie żygać w aucie, narzygałam mu tak jakby na szybę, z czego był na pewno mega zadowolony. <laughs> Pozdrawiam tata. Ale tak, to było takie w sumie, gdzie obudziłam się i pamiętałam coś, mniej więcej pamiętam, ale nie mogę wam powiedzieć dokładnie, co się stało. Także to była ta historia, gdzie w sumie troszeczkę sobie ten alkohol dla siebie zepsułam i do tej pory w sumie staram się przeważnie zawsze kontrolować ten alkohol, bo mam trochę takie Schizy, jeśli chodzi o tą noc. To nie było to. Tutaj zaczyna się seksualnie. Top or bottom? Powiem Ci, że ja w sumie powiedziałabym bottom, chociaż doceniam też dobry top raz na jakiś czas, ale wtedy musisz najczęściej się też wysilać, co nie zawsze Ci się chce, więc ogólnie bottom powiedziałabym, że po prostu najczęściej. <laughs> Myśleliście kiedyś o trójkącie? Nie wiem, czy Filip, znaczy rozmawialiśmy kiedyś o tym, <laughs> ale nigdy nie było tak jakby to na poważnie, więc wydaje mi się, że ja w sumie byłabym otwarta z jedną dziewczyną, gdybyśmy jej nie znali. Gdyby wiedzieć, że tak jakby nie będziemy z nią utrzymać kontaktu, to może byłabym na to otwarta, żeby tylko tak jakby sprawdzić, jak to jest. Tylko po prostu nie wiem, czy to jest mądre, kiedy jest się w takim długotrwałym związku. Po prostu nie wiem, czy trójkąt jest mądry, kiedy po prostu jesteś w takim stałym związku, czy to po prostu nie zwróci się na coś bardziej negatywnego, ale może kiedyś nie mówię nie.
Chciałam tylko dać znać, że podczas tego filmiku powoli, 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 <laughs> w sumie szybko, szybko, szybko stałam się coraz bardziej piana i coraz mniej sensu miało to, co mówiłam. I w sumie tak chciałam wam tylko powiedzieć, że nie bierzcie wszystkiego, co mówię tam na poważnie.
Co myślisz na temat oglądania porno przez chłopaka? Ja ci powiem ci w związku i ja powiem Ci, że ja nie mam z tym żadnego problemu, ani trochę nie widzę tego jako zdrady, jak niektóre dziewczyny to widzą. Nie czuję się źle z tym, że czy on sobie robi dobrze do innych dziewczyn, czy coś takiego. Dla mnie te dziewczyny po prostu są niedotykalne tak czy siak, więc nie widzę w tym ani trochę problemu. Moi rodzice pewnie teraz słuchają, tylko sobie myślą, kogo my wychowaliśmy. Tak, także ja nie widzę w tym żadnego problemu i naprawdę, po prostu nie widzę w tym problemu. Dla mnie to jest po prostu tak jakby jedna taka część właśnie tego prywatnego czasu sama ze sobą, więc nie widzę w tym problemu, dla mnie to nie jest nic złego, więc... Czy zastanawiałaś się kiedyś nad swoją orientacją? Powiem Wam tak, z moją orientacją jest tak, że ja tak jakby staram siebie nie ograniczać, to znaczy wydaje mi się, że ja w sumie od zawsze przeważnie, no przynajmniej odkąd zaczęłam tak jakby dorastać, uważałam, że dziewczyny są mega atrakcyjne i mi się mega podobały i to nie taki, wiecie, sposób, że im zazdroszczę, tylko jeśli jakaś dziewczyna jest mega ładna, to spokojnie mogłabym się, wiecie, z nią pomiziać. Także wydaje mi się, że jestem na tyle otwarta, jeśli chodzi o takie tematy. Chcesz się pokazać?
Oczywiście. Dobra, no.
<laughs> Robiłaś coś kiedyś z dziewczyną? Oprócz, no w sumie to takie obściskiwanie się, całowanie w ogóle, takie typu rzeczy robiłam. No, w sumie na tym się skończyło. Czy zastanawiasz się czasem, jak to by było z innym chłopakiem?
Czekajcie. Wow. Może nie myślałam w sumie, co by było bardziej tak, może w taki sposób. Nie się zastanawiałam, co by było, gdybyśmy po prostu nie byli razem z kim, czy bym kiedyś teraz z kimś w ogóle była, czy po prostu byłabym singielką i po prostu nie była nigdy w jakimś takim, wiecie, długotrwałym, znaczącym związku. Ale wydaje mi się, że o to chodzi, że ja nie wiem po prostu, jak wam to opisać, ale ja jestem tak mega zakochana w Filipie, jestem tak szczęśliwa z nim i najgorsze jest to, że... Najlepsze jest to, że jest coraz lepiej. <laughs> Że jest coraz lepiej. Tak naprawdę jest kurwa coraz lepiej między nami i po prostu nie widzę siebie jak na razie z nikim innym i nie myślę o tym, ponieważ gdyby rozumiem, gdyby mi czegoś brakowało, czegoś mi nie dawał i wtedy mogłabym się zastanawiać, ale po prostu jak na ten czas teraz muszę powiedzieć, że po prostu jestem w niebo wzięta i nie mogę, po prostu nie mam ochoty zastanawiać się, jak to by było z nikim innym. Czy czekanie do ślubu to coś złego? Co o tym sądzisz? Okej, więc ja nie uważam, żeby czekanie do ślubu... Uważam, że to jest twój wybór. Uważam, że to jest twój wybór i ty decydujesz, czy chcesz czegoś do ślubu, nie chcesz czegoś do ślubu. Dla mnie ja respektuję to, że dziewczyny spotykają się z chłopakiem w jeden dzień i uprawiają seks w ten sam dzień, tylko kilka godzin później, lub to dziewczyny, które czekają kilkanaście miesięcy, lub te dziewczyny, które w ogóle czekają, aż po prostu znajdą tego jedynego. Ja uważam, że powinniście robić swoje i ja po prostu jestem zbyt
Piana. Tym jesteś.
zmęczona po prostu ocenianiem wszystkich innych, ponieważ uważam, że każdy powinien mieć prawo do swojego własnego życia i decydować o swoim własnym życiu. Ale jakże? Ale jeszcze muszę powiedzieć, jedynie czego po prostu to jest coś, czego ja po prostu bym nie zrobiła, ponieważ po pierwsze nie wiem, czy ja wierzę. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek wezmę ślub, dlatego to jest dla mnie, wiecie, takie czekam na coś, co nie wiem, czy kiedykolwiek się stanie, więc dla mnie to po prostu nie ma sensu. Plus ja bardziej patrzę na tak jakby seks jako taki bonus do związku, także ja po prostu nie patrzę na to jako takie coś bardzo takie jakby odświętne, nic takiego, rozumiem, że to jest, wiecie, wyjątkowe w ogóle, ale bez przesady moim zdaniem. Moim zdaniem jednak seks jest na tyle ważny, że gdyby seks był niezbyt fajny i gdybym nie czuła to jakby tak jakby, że mój partner mnie tak jakby podnieca, czy jestem w ogóle zadowolona z niego, to mogłoby po prostu zepsuć nasz związek, więc chciałabym wiedzieć przed powiedzeniem tak. Ale jak mówię, nie każdy robi jak chce, ja nie oceniam, po prostu sama tego bym nie zrobiła. Okej, więc to były tak naprawdę wszystkie pytania. O, gwizdo, normalnie jak powiedziałam, słyszeliście to już. Okej, więc wydaje mi się, że to były już wszystkie pytania, na które dzisiaj chciałam wam odpowiedzieć. Mam nadzieję, że wam Q&A się spodobało. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy takie filmiki wam się podobają. I jak od razu wam mówię, nie chcę, żebyście odbierali te filmiki w jakiś taki jakby zły sposób. To nie jest po to, żeby być wulgarnym.
I nie wiadomo jakim, po prostu to są zwykłe życiowe rzeczy, o których chciałabym po prostu się otworzyć i z wami porozmawiać jako wasza przyjaciółka. Także, nie wiem, taki disclaimer mały. I mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak stwierdziłam, dajcie znać, czy chcecie ich więcej. No, zdrowie wasze i dobranoc. Co ja siebie robię w tym internecie? Cheers, bitches!